Cześć. Prawdopodobnie wiecie, że niedługo ukazuje się wznowienie trylogii Gosi Falkowskiej o dziewczynach. Właściwie pierwszy tom już się ukazał i pozostałe się wkrótce ukażą. I właściwie to nie będzie już trylogia, tylko to będzie seria. Czwarty tom został zapowiedziany na wrzesień. Więc jeżeli jeszcze nie czytaliście, to teraz macie szansę kupić sobie to w nowych szatach graficznych. I wczoraj Gosia zrobiła coś takiego, że na swoim fanpage'u na Facebooku zamieściła szkic okładki właśnie czwartej części, czyli tej, której jeszcze nie ma, bo się ukaże dopiero we wrześniu. I bardzo mnie tym rozbawiła. W sensie, wiecie, tak sobie pomyślałam, że wow, to ktoś szkicuje okładki podobnie jak ja. I od razu oczywiście w komentarzu wrzuciłam to, jak ja naszkicowałam sobie ostatnią okładkę mojej książki. Wam pozasłaniam. Nie wiem, czy coś widzicie, ale... O, dobra, spoilery. Ale tak wygląda szkic mojej okładki. I w sumie jak to już zamieściłam, to mi się zrobiło głupio, że no wiecie, tak szkicuję. I dzisiaj przyszło mi do głowy, że powinnam narysować taką pełnoprawną okładkę. Wiecie, taką jaką wymarzoną. Dlatego wezmę teraz moje kredki akwarelowe. W ogóle to jest fantastyczna rzecz. Jeżeli kiedyś rysowaliście coś kredkami i to po prostu uwielbiam akwarelowe kredki, bo maluję kredkami, później maźnę pędzlem i wygląda, jakby to był malunek piękny. I wezmę te kredki i namaluję, z tego szkicu oczywiście, namaluję to, co autorka miała na myśli, czyli co Ewa Mielczarek widzi na swojej okładce. I właściwie jest też jeden powód, dla którego chcę to zrobić. Pierwszy to taki, żeby udowodnić Gosi i koleżankom Gosi, fanom Gosi i w ogóle wszystkim, że jednak potrafię rysować. A drugi to dostałam informację o tym, że ta książka idzie do wewnętrznej recenzji. Czyli wiecie, jeżeli wyślecie książkę do wydawnictwa, to później robią ten przemiał pierwszy, że odrzucają od razu, a później jest ten drugi przemiał, czyli już recenzja wewnętrzna, czyli to jest ten drugi etap, czyli pierwszy etap za mną, czyli coraz bliżej do tego, żeby się coś z tym podziało. Dlatego Tak, uznałam, że poświętujemy. Stworzę sobie okładeczkę na cześć tego wszystkiego. Dobra, to ja już kończę, zabieram się do roboty i zobaczymy efekty za chwilę. Znaczy za chwilę. Podejrzewam, że to zajmie mi sporo czasu, ale cieszę się, bo mam chyba dwa odcinki podcastu Fish Talking Books do przesłuchania. Jeden o serialu Cień i Kość. Ojejku, jaka szóstka wron jest cudowna, ale o tym też Wam jeszcze opowiem. I drugi chyba o stanie czytelnictwa. Dlatego sobie odpalę i będę rysować i się zobaczymy później. No. Trzymajcie kciuki. Szkic widzieliście i co? I idę rysować. Ach, i to, co będę rysować teraz, to mogą być spoilery, więc jeżeli nie chcecie spoilerów, to nie oglądajcie tego filmu. Więc jak widzicie, tak się prezentuje ta okładka. Ja jestem z niej dumna. Bo to jest szczyt moich umiejętności graficznych. Naprawdę się starałam. Ale tak widzę okładkę mojej przyszłej książki. Oczywiście tu ci bohaterowie, wyobrażam sobie ich siedzących, ale jak mogliście zauważyć w tej animacji poklatkowej, to rysowanie siedzących bohaterów <laughs> jest jeszcze trudniejsze i dlatego nie podołałam. Znaczy, nie wiem, czy zauważyliście, bo to wszystko trwa zawsze ułamki sekund. Tak, ale to jest projekt tej pięknej okładeczki. Tak sobie ją widzę. Oczywiście okładkę w oryginale narysuje ktoś profesjonalny. Ja już mam nawet listę osób, które mogłyby to zrobić. Oczywiście Ola Grzanek jest zawsze na pierwszym miejscu, ale też są inne osoby, bo Ola może być zajęta albo mieć inną wizję, nie chcieć i tak dalej. Ale tak, jak książka się ukaże, to będę walczyć o to. Znaczy, jak książka będzie miała się ukazać, to będę walczyć o to, żeby mniej więcej tak się prezentowała ta okładka. I co myślicie? Myślę, że teraz powinnam wrócić do pisania, bo jak widać na załączonym obrazku, rysowanie nie jest moją mocną stroną.
A po prostu mam jeszcze dużo do tworzenia. Jak chcecie wiedzieć, czym się aktualnie zajmuję, to co miesiąc na mojej stronie ebimielczarek.pl zamieszczam podsumowanie miesiąca, co czytam, co piszę, co mnie inspiruje teraz, więc zapraszam serdecznie. No i co to by było na tyle. Ach, no i pamiętajcie, że książki Gosi już są w świeżej, znaczy pierwsza, druga niedługo, trzecia też i czwarta będzie już we wrześniu bodajże. To już niedługo je możecie dopaść. I dziękuję, Gosiu, za takie sympatyczne spędzenie niedzieli. Ale dobra, już nie mogę unikać pisania, więc wracam do roboty. No i co? I to by było na tyle. Pa!